Proszę Państwa, po śmierci księżnej Agnieszki został ukryty skarb. Ten skarb po dziś dzień spoczywa gdzieś w okolicach Zamku Książ. No my, organizatorzy, wiemy, gdzie ten skarb spoczywa. Oczywiście nie możemy tego zdradzić. I to będzie właśnie główne zadanie dla drużyn 3-4 osobowych, które zgłoszą się w najbliższą sobotę, aby ten skarb odnaleźć. Oczywiście nie będzie to proste. Po drodze będzie 10 konkurencji, ale nie tylko konkurencji. Będą również wskazówki, będą również rycerze, będą również rabusie, którzy będą bardzo mocno przeszkadzać w odnalezieniu tego czasu. Liczy się oczywiście punktacja za wykonanie poszczególnych konkurencji, jak i liczy się czas, w którym to dotrzemy do skrzyni, bo ten skarb został ukryty w skrzyni. Jest to jedna z wielu tajemnic, jak Państwo się domyślają, Zamku Książ, tajemnic tych naszych tutaj ziem.